Pierwsza próba pływającej fontanny. Oczywiście nie do tego oczka, nie tylko do takiego stawu. Pompa 10 tysięcy litrów na godzinę, a będzie 25. Także takie coś. Jeszcze pomaluję to te też na szaro, żeby ich tak nie było widać. No i taki gadżet sobie zrobiłem, no. Znaczy nie do tego oczka, tak jak mówię, na staw to pójdzie, żeby trochę napowietrzyć wodę. Myślę, że nie jest źle. Muszę to wyłączyć, bo mi wodę wypompuje z oczka. No i tak to sobie pływa. Pozdrawiam serdecznie. No to tak wygląda docelowo na słabej pompie. Na koniec później dogram, jak już będzie tam na tym dużym stawie i mocna pompa jak będzie. Jak to będzie działać. No, także tak wygląda pływająca fontanna. Pozdrawiam serdecznie. Pierwsze odpalenie na stawie. Nieźle. Muszę to przeciągnąć trochę dalej, tak bardziej na środek. Ale no, pompować pompuję. Narobiłem się tutaj troszeczkę, ale myślę, że było warto. Na powietrze się ładnie stawik. Ten drugi będzie do kąpania. Taki bio. No i tak to wygląda. Wieczorem to się jeszcze będzie podświetlało samoczynnie, także mam nadzieję, że się ludziom będzie podobało. Efekt z drugiej strony fontanny własnej produkcji. Taki to wyszedł efekt.
Teraz idę na ryby. No to taki grzybek sobie pływa, jak to nie chodzi. Prawie go nie widać. Pozdrawiam serdecznie z nadstawiku i do zobaczenia.